Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam, w jaki sposób podłączyć, a raczej skonfigurować drukarkę sieciową w routerze firmy Draytek. Jest to model Vigor 2912, czyli taki klasyczny model routera biznesowego. Ten model jest bez Wi-Fi, ale to tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Jest to model biznesowy i oczywiście przeznaczony również dla osób indywidualnych. Niemniej jednak jego konfiguracja i zaawansowane możliwości oraz, nie ukrywajmy, cena powoduje, że bardziej będzie trafiał do małych biur niż do użytkowników domowych, ale serdecznie polecam to urządzenie, bo naprawdę działa rewelacyjnie. Logujemy się do ustawień tego routera. Drukarka jest podłączona do portu USB w tym routerze. Jest tutaj tylko jeden port. Podłączyłem drukarkę Brother HL1110E, czyli taka standardowa drukarka. Teraz zobaczmy, czy w ogóle jest wykrywana przez router. Status urządzeń, drukarka. Tak, drukarka jest widoczna. Zobaczcie, numer seryjny. Tutaj będzie informacja o kolejce druków. W momencie, kiedy będziemy konfigurować, będziemy wysyłać informacje o druku. Następnie klikamy aplikację USB, ustawienia ogólne USB i tutaj włączamy serwer wydruku. Jeżeli tej opcji serwer wydruku nie widzicie, to znaczy, że wasze oprogramowanie nie jest aktualne i należy je aktualizować albo poprzez automatyczną aktualizację, albo ewentualnie poprzez ręczne zaktualizowanie aplikacji, czyli pobieramy ją ze strony Drayteka i robimy aktualizacja firmware. Możecie na dwa sposoby zaktualizować oprogramowanie i po wykonaniu tej czynności macie dostęp do serwera wydruków. Teraz wystarczy tylko skonfigurować odpowiednio wasze urządzenie, waszą drukarkę i wszystko będzie działało poprawnie. Zobaczmy, jak można to zrobić. W tym celu otwieramy panel sterowania. Następnie wchodzimy do wszystkie elementy panelu sterowania, może inaczej, panel sterowania i tutaj będziemy mieli sprzęt i dźwięk, urządzenia i drukarki. Następnie klikamy dodaj drukarkę. Następuje wyszukanie drukarki. Jeżeli tej drukarki nie wyszukacie, to klikacie tutaj na ten odnośnik i wtedy wpisujecie adres IP ręcznie. Teoretycznie drukarka powinna pojawić się również po wpisaniu adresu W ten sposób. Jeżeli jest udostępniona, jeżeli jakiekolwiek zasoby są udostępnione, to z reguły w wielu przypadkach to działa. Jeżeli w naszym nie zadziała, to klikamy na opcję, że nie ma naszej drukarki. Klikamy dodaj drukarkę używając adresu IP. Wpisujemy adres routera. Pamiętajcie, że router w tym momencie staje się również naszym serwerem, print serwerem. Teraz trwa wyszukanie portu. To może chwilkę zająć. W zależności również od modelu. Niektóre modele w ogóle nie są kompatybilne z routerami i tu może być problem, aczkolwiek myślę, że większość z tych urządzeń powinna działać poprawnie. Jeżeli macie w ogóle jakieś problemy albo chcielibyście sprawdzić, czy wasza drukarka jest kompatybilna, to możecie napisać do producenta, czy udostępni Wam listę kompatybilnych drukarek, bo na przykład lista kompatybilnych modemów jest dostępna. Zobaczcie, wspierane modemy i macie tutaj wszystkie urządzenia, które są przetestowane i które będą na pewno funkcjonowały poprawnie z tym routerem. Dlatego też warto tutaj zweryfikować, czy ten wasz model jest kompatybilny. Oczywiście tutaj była kwestia modemów, ale myślę, że producent takowe informacje będzie posiadał. Czasami zdarza się tak, że komputer ma problem w wykryciu odpowiedniego sterownika, dlatego też jesteśmy proszeni o wskazanie tego sterownika. Ja ten sterownik mam wgrany z płyty, dlatego też jest mi łatwiej. Aczkolwiek jeżeli go nie macie, no to możecie ściągnąć ze strony producenta, no albo właśnie dograć go z płyty. Możemy od razu zrobić wydruk strony testowej. Jeżeli wszystko pójdzie poprawnie, to Informacja z kolejki o drukowaniu powinna zniknąć i za chwilkę powinna wyjść kartka z wydrukiem. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że będzie dla Was przydatny. Jeżeli tak, to liczę na łapkę w górę. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów. Cześć!